Cześć moi drodzy. Dziś zabieram Was do pewnej spokojnej dzielnicy, gdzie codzienność nagle przestaje być taka zwyczajna. Posłuchajcie opowieści o dziewczynce, która odkryła tajemnicę swojego sąsiada. Ale uważajcie, ta historia ma w sobie coś niepokojącego. Zaczynamy! Była sobie młoda dziewczynka, która każdego dnia wracając ze szkoły przechodziła obok domu starszego sąsiada. Zawsze czekało na nią miłe dzień dobry zza płotu. Ale pewnego dnia, zamiast przyjaznego pozdrowienia, zastała ciszę. Dziewczynka spojrzała na opuszczony dom. Okna były zamknięte, a zasłony szczelnie zasunięte. Czuła, że coś jest nie tak. Gdzie on mógł pójść? Zawsze tu jest. Może coś mu się stało. Postanowiła, że musi dowiedzieć się, co się stało. W nocy, gdy jej rodzice zasnęli, cicho wymknęła się z domu, uzbrojona tylko w latarkę. Dziewczynka ostrożnie podeszła do drzwi sąsiada. Były lekko uchylone, co dodało jej odwagi. Wsunęła się do środka, starając się nie narobić hałasu. W środku panowała ciemność, a powietrze było ciężkie i chłodne. Każdy krok dziewczynki wydawał się echem w pustych ścianach. To dziwne. Wszystko wygląda, jakby wyszedł na chwilę. Nagle zauważyła schody prowadzące na górę. Skierowała tam latarkę i zdecydowała się wejść. Na piętrze, za jednym z uchylonych drzwi, znajdował się pokój, który wyglądał inaczej niż reszta domu. Ściany były pokryte dziwnymi symbolami i rysunkami, a na środku pokoju stał stół, na którym leżał stary, zakurzony dziennik. Co to może być? Może znajdę tu odpowiedzi? Zbliżyła się do stołu i delikatnie otworzyła dziennik. Strony były wypełnione dziwnymi notatkami i schematami, jakby stary sąsiad badał coś nie z tego świata. Przesuwając palcem po starym papierze, zauważyła datę. To było sprzed kilku dni. Coś poczuło się nie tak, jakby ktoś ją obserwował. Muszę stąd wyjść. Coś tu jest. I wtedy to usłyszała. Kroki za sobą. Serce zabiło jej mocniej. Odwróciła się powoli, a w półmroku zobaczyła zarys postaci. Czy to jej zaginiony sąsiad? A może ktoś, kto wcale nie chciał jej tu widzieć? Kim jest ta tajemnicza postać i co się wydarzyło w tym domu? Aby dowiedzieć się więcej, zasubskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku pełnym tajemnic. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i pamiętajcie, żeby nigdy nie ignorować tajemniczych znaków wokół was.